Piu, piu, piu. Witam wszystkich tu serdecznie. Wjeżdżam na mikrofon, zrobiło się niebezpiecznie. Witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj będzie to oto z tej tutaj gierki. Tej tu. Czekałem 2 dni, żeby to nagrać, bo 2 dni nie miałem okazji. Dwa walone dni. Także w końcu mogę to nagrać. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ultimate Riz, Ultimate Riz. Siema mała, ewidentnie lubisz misie, a mi się chce ruchać. <laughs> Chyba się jej nie spodobało. Wracając do tematu, tak, to będziemy grali, no, w Let's get to it. Co mam wam powiedzieć więcej, no. Tutaj mamy giereczkę Cursed Apartment, przeklęty apartament. Ci to wiedzą? Nie chce mi się odpalić ta gra, próbowałem już dwa razy. Próbujemy jeszcze raz. Powiem tylko, że odpala się ona trochę długo. I odpala się trzy razy, ale... Voice chat? Chwila, settings. English, dobra, zostajemy przy English, bo... Chyba że jest polski. We are so back. Rozpocząć grę. Pokoje? To naprawdę jest ten. <laughs> Wychodzić. Dobra, rozpocząć grę. Łatwy, normalny. I'm not sure, czy polski to jest dobry pomysł. Przeklęty budynek mieszkalny. 30 października. Uuu. Uuu, gra wygląda porządnie. Posłuchaj uważnie, utknąłeś w przeklętym mieszkaniu pełnym anomalii. Jeśli chcesz się wydostać, musisz zwracać uwagę na otoczenie, aby nie przeoczyć anomalii. Jeśli znajdziesz anomalię, naciśnij w górę. <laughs> Jeśli nie ma nieprawidłowość, naciśnij. Pamiętaj, że w okolicy mogą czaić się potwory. Powodzenia. Co to znaczy naciśnij w górę? O, mogę. Aha, to jest takie night vision. Anomalie mogą dotyczyć brakujących lub anomalnych obiektów. Żywi mieszkańcy, dźwięki, znaczące zmiany środowiska, czerwony pokój, apteczki czy przedmioty kolekcjonerskie nie są anomalią.
Będę z wami kompletnie szczery. Co to znaczy naciśnij w górę? A więc nie wiem, czy dobrze myślę, ale jest to gra typu Observation Duty, tak? Nie jestem pewien. Może tak, może nie. Najwyżej to nawiązanie. Okej, musimy zapamiętać, co wszystko tu jest w ogóle, dobra. Lampa. Tutaj taką pudełeczka, dywan. Smok. Czy ciebie nie pojebało? Ja zapomniałem przez chwilę, że to jest horror. Okej. Winda jak sam skurwysyn. Press up when you found an... Aha, dobra. Nie podoba mi się, jak bardzo to zoomuje, jak daję tą kamerę. Mam kurwa zero widoczności. Halloween. Dobrze, że tu nie ma tyle pokoi, nie? Press down. Czyli to znaczy naciśnij w górę albo naciśnij w dół. Let us go. Czyli jak zobaczymy mieszkańców, to nie jest anomalia. Muszę o tym pamiętać. Czy ja mogę wiedzieć, na chuj napierdalasz, ziomek? Bracie. Bracie, nie rób tak. Tutaj nie widzę żadnej anomalii póki co. Jak cię zara kurwa puknę, to zobaczysz. Czy wy możecie dać mi kurwa spokój? Halloween. Elevator Halloween. Okej, wszystko wygląda normalnie. A ten pokój? A ten pokój jest irrelevant, że tak powiem. On nie jest ważny. Czyli zapamiętałem najwięcej z tamtego pokoju, to jest najgorsze. Siódemka się pojawiła, to rozumiem, że to jest normalne. No okej. Ciągaj się. Are you serious right now, bro? Na chuj gwizdasz. Coś mi... Kurwa mać, coś mi tu... Zamknij mordę! Coś mi tu nie trybi.
Ktoś tak napierdala cały czas. Coś mi tu nie trybi, ale nie widzę nic, także nie mogę nic powiedzieć. Jest git. Dobra, let's go, let's go. Robimy to, robimy to. Czy ty jesteś kurwa chory? Czy ty jesteś kurwa chory? 30 FPS-ów? 30 FPS-ów mojej trąby. Jo, tak się nie robi. Bracie. Bracie. Były dwa śmietniki? Dobra, powiedzmy, że były dwa. Tu mi czegoś brakuje. Ale to może być moja wyobraźnia tylko. Dobra, ale mam już przynajmniej route, który cały czas sprawdzam. Pom Docker, co chyba było? Jest Halloween. Na chuj tam coś tam klikasz. Ściany wolne. Nie no, wychodzi na to, że to jest wszystko git. Co to do chuja jest hopscotch? Oj, trochę mi to zajmie, zanim ja to przejdę. Jest duża szansa, że ósemka zawsze jest ta. Aż sprawdzę. Nie. Dobra, wypierdalam. Ja zbagowałem tak grę. Nie. Oj, chyba zbagowałem. S? <laughs> Okej, nie widziałem tego, ale spoko. I mean, I don't really care. Dobra, wszystko wygląda na ok. Aha, czyli na tym stole nie było nic na początku. Okej. Nie, no znowu nie widzę żadnej anomalii, nie? Rysunki się mogą różnić. O kurwa. O diableć. Dobra, jak teraz jest, jak jest jakaś anomalia, to ja nie wiem. Wszystko jest git. Absolutnie nie ma. Aż se herbatki naleję.
Now is this an anomaly? A więc piętro szóste. Dostaje 200 aury. Za to, że jest czerwone. Ale ja po wygraniu 20 w 1 dostaję minus 5000 aury.
Why? What do you want? I get an extra 5,000 aura?
Wow. Mogę się dowiedzieć, co to była za anomalia? Jakim kurwa fiutem to nie była anomalia? Jak to też nie jest anomalia, to ja nie wiem, co ja sobie zrobię. No dobra, to nie była anomalia akurat, ale spoko. Kiedy zamierzaliście mi powiedzieć, że w tej grze są kurwa potwory? A na początku chyba było, że jest łatwy bez potworów. Nie ma drabiny, anomalia. Drabiny? A nie wiem, czy tam drabina była na pewno. Mhm. Nie ma drabiny, anomalia. Znowu ta szóstka nieszczęsna. Ja przysięgam, że spuszcza się na ekran, jak mi coś wyskoczy. Proszę nie. To nie jest anomalia. Okej, pójdziemy sobie naokoło. Kurwa, wiesz co? Pierdol się. Tak mi się to niezmiernie nie podoba, że jebał cię pies. Kurwa. Tak się nie robi. Dobra, nie ma żadnej anomalii, nie widzę. Nie wiem, czy ten ziomek jest anomalią. On chyba nie jest anomalią. Kurwa, była jakaś anomalia. Co za anomalia była? Nic nie było. Dobrze myślałem. Znowu ten ziomek będzie? Dobra, wszystko trybi póki co. Nie widzę, żeby cokolwiek się działo. To mi się trochę nie podoba. Kurwa, wszystko jest. Teraz pytanie, czy wszystko trybi, czy nie? Nie no, wszystko trybi, ale... Kurwa, aby czy na pewno? O, ja pierdolę, dobra, jeszcze raz. Jeszcze może kolory wycieraczek mi dopierdolcie, że są inne, tak? Śmieci jest wystarczająco dużo. No chuj, jak chuj jest dobrze wszystko. Co pominąłem? Mów. Nic? No właśnie, bo tu się ma, tu się ma. Jestem martwy? Nie jestem martwy?
So weird and bronze, okay. Yep. No, I'm good. I'm good, thanks. Cheers. Creepy poster, dokładnie. Tu się ma, kurwa. Okej, jak mam być szczery, to coraz bardziej się cykam. Kamera jest obrócona w inną stronę. Jest tak kompletnie obrócona. To się jako anomalia? Nie wiem, nie wydaje mi się. Okej. Kwiatek jest. Yo, yo, yo! Cześć! Wytłumaczysz ty mi, jak mam zobaczyć, czy są anomalie, jak ty tu jesteś? He's fucking gone. He's genuinely fucking gone. What do you mean? A. Ty, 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 ty! Kolego! Czy ja mam się drzeć na niego? Jest taka szansa. T, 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 T. Tak się nie rób mi tak. Nie. Nie, E. Okej, jest anomalia. Długi ten od kamery. Długi drąga od kamery. Powiedz mi, że to jest anomalia. Błagam. Jest! Dobrze myślałem na początku, że ona jest jakaś dziwna. Witam wszystkich tu serdecznie. Włażę na drugie piętro, zrobiło się niebezpiecznie. I trochę to zapalona lampa. Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie! Nawet mi nie mów, tu nie było anomalii. Nawet mi kurwa nie mów. Była. Była jak chuj. God fucking damn it. Pierdalaj. Bla bla bla. Ble ble ble. Okej. Jestem przekonany, że to się liczy jako anomalia. Jak to się liczy jako anomalia, to ja skaczę dzisiaj, w tej chwili.
Czemu wy mi to robicie? Czemu wy mi to robicie? Dlaczego? Błagam, kurwa. Przestań. Nie, proszę. Dobra, kurwa, strzelam, że jest anomalia, pierdol się. Nie, ciągaj mi pałę, kurwo. Zbyt się boję, żeby tam iść. No. Dobrze mówiłem, kurwa. Widzisz, instynkt dobrze mówi. Cześć. Skanuję teren. Dobrze, wszystko jest ok. No prawie. Czemu tu muszą być te jebane potwory? Dobra, kurwa, wszystko jest git. Well, that's not normal. Zduplikowana poduszka się liczy? Chuj, ja mówię, że się liczy, to się liczy. Nie no, ja jestem zajebisty. Jestem absolutnie zajebisty. O, ja pierdolę, I don't want to do this anymore. Wszystko się zgadza. Coś tu będzie jak chuj. Ale dostanę po dupie zaraz. Jest jeden poster, jest drugi poster. Drabina jest chyba lekko przesunięta. Nie wiem, chyba jest git wszystko. Fajnie jakby mi to mówiło, co ominąłem. Fajnie jakby mi powiedzieli, co ominąłem. Tylko że nie ominąłem nic. Kamera się na mnie patrzy. Nie wiem, czy to jest normalne. I na chuj tam mlaskasz, ty mi wytłumacz. Poster jest git. Malowidła też są git. Malowidła. Rysunki. Malowidłami bym tego nie nazwał. Coś mi tu łazi, kurwa. Nie wiem co. Znowu ten czarnuch? Znowu ten czarnuch. Tu mi wyjdzie. Kurwa, nie tu mi wyjdzie. Nie widzę nic złego. A więc wypierdalam. Wypierdalaj, chamie jebany. Zapewne było coś złego, ale nie spojrzałem, nie? Teraz jestem przekonany, bo 3 z rzędu, bez niczego. Okej. Albo po prostu nie umiem liczyć, nie było żadne 3 z rzędu. A najpierw pójdę w tą stronę. Poster, poster, drabina, okej.
Nieszczególnie mi się podoba ta mechanika. Będę szczery. Smog. Kurwa, wszystko jest znowu. No i co teraz? Chuj. Chuj, no. Gram tak, jak widzę. Wszystko jest. Nic się nie zmieniło. Nie licząc tego, że apparently można wejść do szafy. Przysięgam, kurwa. Okay, well that's weird as fuck. What? Was? The fuck is that supposed to mean? Anomalia pominięta, no to. What? Yo. Ja pierdolę, muszę to robić jeszcze raz. No ale. Zamknij, kurwa, mordę. Jak ten telewizor się nie liczy jako anomalia? Liczy się. Dobra, i o to kurwa chodzi. O to kurwa w tym wszystkim chodzi! Tylko nie rozumiem, o co chodzi z pierwszym piętrem. Głowa latająca. Tego. Chyba rozumiem. Chodzi, że jeżeli nie ma anomalii, to wychodzimy przez drzwi. Jeżeli jest anomalia, to winda, nie? Nie no, z tego, co widzę tutaj, wszystko trybi. Poczekamy, aż ona sobie pierdolnie się tam. Ryzyk fizyk. Jest! Pierdol się. Ryzyk fizyk. Obstawiałem, że coś jest właśnie tam, a tam floor number? Czekaj, co? My byliśmy na szóstym, a to było siódme. Ja nie wiedziałem, że to się może zmienić. Na początku zauważyłem, że jest inne, ale tak myślę, nie, może albo jest glitch, albo mi się wydawało. Myślałem, że coś takiego to się zmienić przecież nie może, no kurwa. Preferowałbym, żeby nie było tutaj koleżki co kiedyś. Nie ma, okej. Zajebane jak zawsze. Elevator sign jest git. Halloween party git. Everything checks out. O, rysunki też checks out. Hej, wszystko jest git. Number 4. Tak było tam wcześniej? Smoko Gabe? Yo.
Yo! O ja pierdolę, to jest ten gościu. Nie, nie zobaczy mnie w windzie, nie? Nie mogę, winda to musi być safe zone. Winda to nie jest safe zone. Już miałem rzucać słuchawkami. Ja pierdolę. 32 anomalie. Halloween, elevator, dobra. Hallway jest. Albo mnie dojebała już teraz schizofrenia, albo jakaś mała dziewczynka przejechała mi przez wzrok. Ja się mogę mylić. Ja się mogę mylić. Ale odkąd pamiętam, schizofrenii nie mam. Na chuj napierdalasz te drzwi. I don't like this. Ja pierdolę. Cię zara kurwa puknę. Dobra, chyba nie ma żadnych anomalii. Przynajmniej nie widzę żadnej anomalii. Dziewczynka się nie liczy, no bo mieszkań... Po prostu się nie liczy. Ja pierdolę, jest jakiś potwór. Cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem. No, I'm good. Myślę, że czyste. Nie, szczerze myślę, że czyste. Wyjebane w to. I'm not dealing with this guy. Ten gościu to jest chyba najgorszy potwór, jaki jest. Było czyste. I jest też czerwone. Kurwa. Dalibyście jakąś łatwą anomalię tutaj. Nie. Proszę, kurwa, dajcie mi tu jakąś łatwą anomalię. Że od razu ją gdzieś zobaczę po prostu. Ja pierdolę. Jest anomalia, jest anomalia. Nara, wypierdalam się. Możesz mnie kurwa ciągnąć za chuja. Możesz mi kurwa ciągnąć moją wielką, czarną, kurwa, owłosioną pałę. Tyle powiem. Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Pierdalaj. <laughs> Dobra, rysunki są git. Okej. Okay. Kamera jest git. Kolega tu chyba też jest git. Everything checks out. <laughs> Okej. Poster jest większy. I'm speedrunning this bitch. Yes, sir. I'm doing this shit. Yes, sir. Okej. Kamera, wszystko dobra, git, git, git. Okej, okej.
Nie no, kurwa, potwór, no. Kojaki. Kojaki. Fajnie jakby był ten czarnuch znowu, bo go się łatwo omija. Kinda fucking scared. Jest git, jest git, jest git. Ale wyweź mnie stąd, kurwa! Coś za mną łaziło, nie wiem, czy niewidzialne, czy nie, ale coś za mną łaziło jak chuj. Jest chyba git wszystko. Jak nie, to się tnę, przysięgam, kurwa. Biorę zaraz nóż i się tnę. Okej. Okej, everything checks out, everything checks out. Rysunki. Wystrzelę. Dojdę na ekran, kurwa. Ale na pewno? Dobra, nie, wierzę. Kurwa! Aaaa. Kurwa, tak dobrze szło. Czekaj, bo mi się tu rozjebało lekko. O, mam ci wyjebać? Missing door. Jakim cudem ja ominąłem brakujące kurwa drzwi? Ja nie rozumiem. Pewnie jedna z tych tutaj były. Okay. You know what? You know what? Actually, I'm good. Kurwa, wypiłem prawie 2 litry herbaty, już mi się lać chce od tego. Okej, my bad. Jednak nic nie słyszałem. Rysunki checks out, wszystko checks out. No czy wszystko, to jeszcze nie wiem, ale się dowiem. Nawet mnie nie wkurwiaj, że ten znowu ziomek mi tu przyjdzie, bo od razu wchodzę do windy i od razu kurwa klikam, że jest anomalia. Bo anomalią to jest jego życie. Poster jest w innym miejscu. On był bliżej drzwi. Musi, kurwa, powiedz mi, że tak jest. Błagam. Jestem przekonany, że on był bliżej drzwi. Okej. Okazuje się, że nie był. Ja, to jest... Czuję smród. Czuję smród. Coś jest tu nie tak. To jest język polski. Rzadko jest język polski w tej grze. Numer 3. Naolejone stopy. Numer 5. Palców 5. Okej, everything. Prawie to ominąłem i nie zauważyłem. Prawie to ominąłem, nie zauważyłem. Jak ja bym to kurwa ominął i nie zauważył.
Kamera. Kurwa, kocham cię, groże, takie temi dajesz piękne. Mua, po prostu bellissimo. CCTV. I nachuj, bliać. Idealnie. Perfekto, dobra. Teraz lock in, lock in, lock in. Okej, okej. Nie wiem, jaki potwór tu będzie. Okej, wszystko się zgadza. Nie widzę nic rozjebanego. Proszę. Wyjście. Takiego kurwa. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Generalnie plan był taki, że przespeedrunuję tą grę, ale z tym do speedrunowania mam walone 12 FPS-ów, także postanowiłem, że nie robię tego.
Do widzenia, kurwa. Piu, piu, piu.